Szanowni Państwo, to co się dzieje dzisiaj w tej Izbie, to jest wojna hybrydowa przeciwko polskiemu rolnictwu, wojna hybrydowa przeciwko polskiemu przemysłowi mięsnemu. Ludzie są zszokowani tym, co zaproponował PiS, zszokowani są stylem przepychania tych przepisów po nocy, ale przede wszystkim zszokowani są wszyscy ludzie z tych branż. Oni nas w tej chwili oglądają, ludzie właśnie z przemysłu mięsnego, ludzie z hodowli, rolnicy, reprezentanci wszystkich izb branżowych, ponieważ nie zostali w ogóle zaproszeni do wyrażenia swojego zdania, do podzielenia się argumentami. I to jest prawdziwy wielki skandal. Można forsować różne poglądy etyczne, różne poglądy polityczne, ale żeby nie dać nawet szansy wyartykułować swoich argumentów przedstawicielom branżowych organizacji, żeby próbować zrobić to w 3 dni na podstawie zmanipulowanych badań opinii publicznej i zmanipulowanych materiałów medialnych, to jest po prostu praktyka haniebna, gangsterska i która nigdy nie powinna mieć w Sejmie Rzeczypospolitej akceptacji. Jeśli przeforsujecie to prawo, jeśli przeforsujecie zniszczenie 3 branż polskiego eksportu, eksportu mięsa na rynki muzułmańskie, eksportu mięsa na rynki żydowskie oraz eksportu futer, jeżeli zdestabilizujecie już zdestabilizowany rynek cen mięsa w Polsce, będziecie ponosić za to odpowiedzialność nie tylko polityczną, nie tylko moralną, ale w mojej ocenie powinniście być wszyscy jako posłowie PiS-u, którzy za tym głosujecie, o lewicy nie wspominam, ale wy jako posłowie PiS-u, którzy za tym głosujecie, powinniście być rozliczeni za dywersję przeciwko polskiej hodowli, polskiemu rolnictwu i polskiemu przemysłowi mięsnemu. Ludzie pytają, czy jacyś lobbyści kręcą się koło rządu, którzy to załatwili. Nie mogą uwierzyć, że to tylko głupota, co robicie. Jeszcze raz apeluję, opamiętajcie się póki czas.
Dziękuję.